Uwaga, uwaga, jesteśmy akurat w tym miejscu akurat, gdzie odbyła się jazda próbna wagonu dwanaście czterdzieści po szerokim torze. I mamy wagon akurat sto trzynaście, już nie wiem, nie pamiętam, który to był wagon akurat. I teraz się zbliża i w tym miejscu właśnie, to jest ten miejsce historyczny moment właśnie. I teraz już wjeżdża już tym razem liniowo sto pięć akurat. Będę się starał nie nagrywać kabiny akurat, znaczy kabiny, tak żeby nie było przypału. No bo akurat nie chcę, żeby ktoś mnie posądził, że ja kogoś nagrywam. Sobie babeczka jedzie akurat, o. I tak jedzie liniowa sto pięć właśnie. Dobra, sobie pojechała ta sto pięć. Chyba dwanaście dziewięćdziesiąt dwa numer jest ten stary. Idę do tego wagonu teraz.
Ну давай этот, как его, навигатор.
Jeden. Ile? O, o, osiem? Aha. Akurat jadę ten tramwaj, nie wiem, czy ja pauzę zrobiłem, czy nie. Akurat.
Jadę teraz na drugą granicę albo na pętlę. Tu gdzie, gdzie są nowe kasowniki, to nie ma tych yy, po starych kasownikach tutaj wejść. Bo te nowe kasowniki yy, są to, że można sobie kartę zbliżyć, nawet bankomatowo, nie normalnie jechać. A tak to trzeba kupować bilety papierowe. No, to kupowała bilet tutaj akurat. sto pięć, już trochę widzę, że zmęczona ta sto pięć trochę. Niektóre te sto pięć są po kolizach. Tak. Przy zajezdni wysiądziemy zaraz. Zaraz to wysiądę. No to jest pomnik tramwaju akurat. Ja sobie tutaj wysiądę. Tutaj zajezdnia jest akurat. O i odjechała sto pięć tutaj, o. Co pojechała, my jesteśmy tutaj przy zajezdni. Nie wiem, czy mi się uda tam do środka wejść, do tej zajezdni, ale mogę spróbować. Albo z daleka poobserwować. Prędzej to drugie. Patrzę, jak na razie większość to same sto pięć prawie jeżdżą. sto dwanaście, sto trzynaście, sto jedenaście wyhaczyłem. I sto dziewięć. To już cztery sto pięć już namierzyłem. A podobno sześć podobno ich jeździ. Tam mogło, może byłaby piąta, sto czternaście. Tutaj jest akurat zajezdnia tramwajowa. Zaraz po ten pomnik tego tramwaju pójdziemy za chwilę. A dalsze sto piątki tam dalej stoją. Stoją teraz te ostrawskie Tatry, tak jak widzicie. O, widzę, że ten dwójeczka zjechała do zajezdni. To ten sto siedem. To tam dalsze sto piątki stoją. Zobaczymy, czy mi tam uda się wejść.
No tutaj jest wyjazd ze zajezdni. I teraz tutaj to dwójka jeździ chyba sama. Sama ta dwójka jeździ. Brama jest otworzona, to ciekawe. Ciekawe, czy by mi pozwolili wejść. Zakazu oficjalnego niby nie ma. No ale patrzę, niski płot jest, to i tak będzie widać, to co to ja tu nagram. Wszystko z zajezdni widać jest. Tu stoją sto piątki bez pantografów. Tak jak przyszły. Tamte też, tamte z pantografami stoją. Chyba zaczynają je dopiero chyba przerabiać, bo jednak jakaś podniesiona jest. Ta Tatra jedna. No, to Tatra jedna jest podniesiona jakaś, chyba ta jest do przeróbki, bo podłożyli jakieś klocki może. Tam wózek przerabiają. A tu stoją jeszcze sto piątki nieprzerobione akurat to. No, z, z obciętym wózkami akurat. To nie są przerobione. Czy są przerobione? Chwila, moment, czekaj. No, chyba nie mogą być przerobione. Tutaj to niby tor wychodzi z tej strony. To już były przerobione? No raczej nie, bo te wagony są tak zachowane, tak jak to przy, przyjazdy bez pantografów i bez hamulców szynowych. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych. Jak patrzyłem w internecie, to były ten. Te wagony były na torach takich specjalnych mieli przystosowane, a tu takie gołe tory. To żeby je przerobili, mogli je przerobić. Ten, mogli je przerobić właściwie. No tutaj to bardziej może widać jest, co jest przerobione, co nie. Chyba raczej nie, bo to tak jak przyjechały dwa lata temu, tak tu stoją, aż lakier wyblakł. Będą chyba służyły jako dawcy części zamiennych. Chyba zwężyć, ja zaraz to sprawdzę, się przyjrzę tam na początku, jak od zajezdni wychodzi ten tor, od miasta. Tych nie przerabiali, tych wagonów. O, z pantografy odcięte, tak jak przyszły, tak przyszły. Jedna sto piątka im się przewróciła. No, to chyba, to chyba raczej dawca jako części zamiennej, bo przetwornica wymontowana jest. Nie, to to nie były przerobione te wagony.
Mm, tutaj na pewno coś musieli wymontowywać z tych wagonów, bo widać, że tutaj już ten wózek pokiereszowany cały jest. To pewnie może częściej wymieniali, wybierali stamtąd, też mieli wszystkie sprawne wagony przecież. Oni dostali. Albo nie zdążyli ich przerobić. To już tam marne te sto piątki tutaj stoją. Przyjrzyjcie się, bo ten wagon nie jest jednak przerobiony, o. Wymontowany jest hamulec, ale widzicie, gdzie jest taki ten, ten tu w dół taki, gdzie tam ten hamulec szynowy był mocowany. Nie jest przerobiony, tam jest przerobiony, jest wysunięty po prostu pod siebie. No to jest pełne koło akurat. Wygląda akurat jeszcze przed przeróbką. Żeby to się tak mogło koło schować, musieli chyba w tym deklu wiercić otwór. No muszę się bliżej przyjrzeć i tyle. Dobra, zobaczymy dalej, co tam się dzieje. Nie, to dawca jako części. Zobaczcie, lusterko już jest wymontowane. No to o, kołyska jest to wymontowana z tego, jak widzicie. Albo on szedł do przeróbki, albo będzie szedł do przeróbki, może. Może akurat. Bo tam one wszystkie były bez tachografu, to czyli zamontowali pantograf, ale chyba jeszcze nie zdążyli go przerobić. Gdzie one nie są jednak przerobione, bo to widać od razu. Oni kurde chyba porozmontowali chyba te tory. Bo już ten tor tak wygląda. No tam widzę, że już cały wagon jest rozebrany, na ten cały wózki ma ten wyszarpnięte. I to na klockach betonowych stoi. dwanaście siedemdziesiąt dwa. Więc oni coś tu robią. Tam jakiś wagon daleko, to już jest chyba pokolizyjny, ta Tatra. Tam stoi, bo już tam przód ma folią już zasunięty. No to chyba będą służyć jako dawcy, jako daw... Będą służyć jako dawcy, tak, to są jako dawcy części zamiennych. Zobacz, już reflektor jest wymontowany, widzę już, jest oszabrowany trochę ten wagon, ten akurat, co tu stoi na przodzie. Tak, to, to służą jako dawcy części zamiennych po prostu. No. Tamten też widzę, że ale tylko <laughs> aż mi śmiać chce górę, wagon, górę na takich klockach stoi. Tak, tak są dawcy części zamiennych po prostu. I tylko sześć wagonów w ruchu liniowym tylko jeździ. Więc może będą je tam trzymać, może jeszcze jakiś wagon do ruchu dopuszczą, ale widać, że nie ma w ogóle tych yy, K T M-ów. Że K T M-y poszły na złom. No i to tyle no, z tego nakręcenia.
Dobra, może to tyle na razie. Jeszcze pójdę zaraz pod pomnik ten, tego wagonu. Jak widzicie, tu widzę, wózek stoi tutaj, wymontowany z tego tramwaju. No i tak to jest. O. Tak, bo to nawet zderzak nawet jest wymontowany. Tak, idziemy z powrotem, teraz wychodzimy stąd. Więc te wagony służą jako dawcy części zamiennych po prostu. Nie, nie wiem, czy oni będą da-, dalsze część wagonów będą przerabiać, czy nie. Trudno mi jest to powiedzieć. Ale zdążę już, żeby już te wagony pordzewieć trochę, aż pajęczyną obleciały niektóre. No, stoją wagony sto piątki, o, kołyskę rozebrali. Może ten też miał na przeróbkę. Na razie, o, ten chyba, ten chyba coś się przewrócił, bo pokolizyjny jest. To cały rozbity jest w ogóle ten wagon. No tak, on nawet nie był nawet przerabiany. Bo jeszcze są naklejki U A. Tam już z czeskiej Ostrawy jest jakiś wagon tam z tyłu. Na razie to stoją na torach, wystarczy, to nawet nie były przerabiane te wagony. A może część przerobili. W razie na razie z, z, żadna z, z czeskich Tatr nie jeździ. Dobra, zaraz to tam dalej pójdę z powrotem. I tyle, zaraz tam dalej tam nakręcę. Widać, nawet części od pulpitu wymontowali, widzicie? Co, bo te wagony to chyba na stracenie pójdą w większości, w większości z nich chyba. O. Pójdą kurde na ten, na części. No, ale widać, że już te wagony też już takie dali, bo to są, co, to są w ogóle wagony kasacyjne. Bo one miały pójść na złom, a poszły do Konotopu. No, akurat <laughs> stały się ratunkiem dla konotopskiej sieci tramwajowej. No, tam przetwornicę wy, wy, wymontowali. Z, z przetwornicy chyba już te wagony chyba wszystkie już przeszabrowali. Tutaj o, jakieś przewody wymontowali do, do różnych rzeczy. Patrz, jeszcze nie mieli czasu nawet kasowników swoich zamontować, tylko w częściach wagonów są zamontowane kasowniki. A jeszcze, że zostały te, <laughs> te ślady po kasownikach tych naszych z Warszawy. Dobra. I tutaj idę, idę pod ten pomnik. Widzicie, stoją te czeskie Ostrawy na takim torze, takim odstawiennym akurat, bez sieci. sto piątki również.
Akurat na tym torze, gdzie stoją teraz czeskie Ostrawy, tam stały sto piątki jeszcze przed przeróbką. Jeszcze zanim zostały włączone do ruchu liniowego. Idziemy sobie teraz przez zajezdnię z powrotem. Ten wagon Tatra J K jeden to jest już odstawiony do długiego czasu, on w ogóle liniowo nie jeździ teraz. No, te, te Ostrawy tak jak przyjechały, tak stoją, też jako dawcy części zamiennych do tego. Yy, do, do ich Tatr, tych te trójek. Że to są inne Tatry. Są Tatry, Tatry chyba T sześć bodajże. Bo to są już te kanciaste Tatry. Taki można, można nazwać takim odpowiednikiem naszej sto piątki. Na wagon sto czternaście stoi. Tylko on stoi liniowo, może jest odstawiony teraz. Podejdę pod ten budynek i zobaczę. Nie, te wagony, te, te czeskie nie jeżdżą w ruchu liniowym, bo musiały ten... Pantografy trzeba byłoby poprzerabiać. A nie są w żaden sposób poprzerabiane. Tylko są tak odstawione zwyczajnie i tyle. O, tam jeden K T M stoi tam daleko. Też chyba odstawiony jest. A może liniowo on jeździ akurat, tylko tam stoi ten wagon ten gospodarczy tu obok. Nie, no nie, to nie jest przystosowany raczej, na pewno nie. Zaraz pójdziemy tam dalej. To jest akurat przewoźnik akurat. Komunalne Priedztwo. Konotopskie Transportyne Uprawlinia. O, furtka jest do zakładu, można sobie wejść, ja tam nie wchodzę. Bo to już tam pilnuje widocznie. A to jest pomnik. Tramwaj pomnik właśnie, to jest tramwaj typu K T M pięć. Nie wiem, czy on się nazywa K T pięć A. Akurat przyspawali go akurat do torów. <laughs> Wózki szynowe po prostu ten, wymontowali z niego. No i to taki pomnik właśnie konotopskich tramwajów. Zaraz podejdziemy tutaj bliżej za te reklamy. Na szczęście to łatwo można podejść do tej zajezdni, sobie zdjęcie zrobić. I zaraz zobaczymy, jak wygląda sto pięć, bo ta jest, na, ta jest w ruchu liniowym, jest ten. No stoi niestety, ale muszę przyznać, że jednak oni nie, chyba nie wymieniali tych osi, z tego na to wskazuje. Ja się teraz przyjrzę temu pierwotnemu filmikowi, wtedy co właśnie Artem Semenichnin powiedział, że ja zaraz wam opowiem, jak to jak wyglądała ta cała yy, wideorelacja. Ten wagon chyba nie jeździ, sto czternaście jest, ale właśnie, właśnie na pantograf. Spójrzcie dokładnie. Ja idę od tamtej strony to zobaczyć. O, bo to będzie ładnie, dokładnie widać. O. Gdzie pantograf jest oryginalny, pantograf jest ten sam.
Jedynie co jest przerobione, to jest przerobiona kołyska, czyli ślizg tak zwany. Na półksiężyc. Wiem, że ta sto pięć chyba już długo nie jeździ, ale jeździła w ruchu liniowym, tylko jest odstawiona. No i niestety tutaj jest to, co mówił ten pracownik M P K Kraków właśnie, że, że nie, nie, nie wymieniali osi, tylko po prostu dołożyli dystanse pod osie, bo widać wyraźnie, że te koła są schowane. Znaczy no ten, śruby są schowane, osie są schowane, że ten dek-, dekiel i gdzie jest ta obręcz tramwajowa jest przykręcona, jest po prostu zwyczajnie ten, wysunięta od siebie. No i akurat widzicie, to mocowanie tego wózka, gdzie są te sprężyny, które mocują ten wózek, akurat jest dospawany element, że on tak na ukos wystaje z, z, z całej tej płaskiej powierzchni, gdzie jest to odsprężynowanie bębnowe, tu gdzie wystaje taki dzyndzelek. On powinien być na linii prostej, a, jest, a wystają te dwa bolce, tak jak już powiedziałem. No tutaj widać całą przeróbkę od A do Z. No, czyli pantograf jest przerobiony, no i dystanse pod osie są podłożone. Czyli tu jest pięć wagonów, więc jeszcze szósty gdzieś powinien być ten wagon, bo sześć wagonów jeździ liniowo, z tego co się dowiedziałem, w Konotopie. No dobra, to tyle może na razie. O, jedzie akurat Tatra T trzy. Już se pojechała. Teraz dalsza część tego fi- filmu, tego filmiku. Akurat. To jest akurat tramwaj pomnik tramwaju Tatry, nie, nie jakie Tatry, tramwaju K T M pięć. Jest to skrót K T M, czyli Kirowski mot-, yy, Kirowski motorny tramwaj. Yy, tramwaj motorny, tak, to jest, tak jest ten skrót tego. To jest obecnego już, nie tylko historycznego, ale obecnego producenta tramwajów w Ust-Katawiu w Rosji. Czyli ten. I, i, i to są zakłady imieniem Kirowa właśnie w Ust-Katawiu. No i te, akurat te wagony akurat, te, te, te K T M-y jeszcze w wielu krajach w Rosji i, i nie tylko w Rosji jeszcze jeżdżą. Jeszcze nawet w Dyneburgu na Łotwie też jeżdżą te wagony. Wagony wybudowane po prostu yy, w straszny ubogi sposób ze względu na eko-, ekonomię i te wagony stwarzały zagrożenie duże po prostu. I tyle. I wszystkie były produkowane tylko na rozstaw rosyjski, tak jak już powiedziałem. Yy. I, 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 i ten wyjątek stanowi miasto Rostow nad Donem w Rosji, bo to jest jako jedyna sieć tramwajowa w Rosji, która ma normalny rozstaw torów te tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. I akurat te, te, te K T M-y właśnie zostały przerobione na normalny tor z rosyjskiego rozstawu. Odwrotność tutaj została zastosowana. Tak.
No tutaj jeszcze akurat stoi ten K T M liniowy, ale go już on nie jeździ, bo jest pewnie odstawiony. Tak jak i tutaj stoi. O, też widzę, że stoi wózeczek tej ostrawskiej Tatry, już bez wózka szynowego. Nie wiem, czy oni to jakoś... Tutaj to może inaczej, może jako, bo tutaj, tutaj mogli tylko na osiach przeregulować, bo tutaj inne osie są w tej Tatrze, bo Tatry były produkowane fabrycznie na rozstaw rosyjski. To jest akurat normalnotorowa ta Tatra, ale tutaj mogli ją lepiej przerobić. No to stoi ten zdezelowany K T M po prostu, już oszabrowany na pół, widać, że on już długo nie jeździ, długo tutaj stoi. No i tu pozostałe K T M stoją już oszabrowane tutaj. A jeszcze niedawno one liniowo jeździły. Tu jakiś wagon gospodarczy stoi. O, o ten już, już, już bez hamulców szynowy stoi ten wagon. One jeszcze wszystkie jeszcze liniowo te wagony jeździły przed dostarczeniem sto pięć tutaj. O, jeszcze jest symbol o covidowego zamordyzmu. Stoi tutaj. Chodzenie w maseczce. To jeszcze mówię, to jeszcze całkiem niedawno, jeszcze, jeszcze no na pewno pięć lat temu jeszcze te wagony jeździły. O, tam stoi Solaris akurat. No to jest koniec zajezdni, dalej chyba już nie będę tutaj nagrywał. Idę nagrać ciekawsze ujęcia w ogóle, jak te w ogóle wagony liniowo jeżdżą. Yy, co jeszcze ma, wrócę do tych sto pięć, bo tu, tu akurat nie ma hamulców, więc wszystkie sto pięć mają części oryginalne tutaj, więc tu nie ma nic przerabianego oprócz tych dystansy pod osi, które są podłożone. Yy, ja jeszcze zrobię, już jak już wrócę do Polski, to zrobię jeszcze taki dodatkowy yy, odcinek specjalny. Yy, nagram może też filmik tramwaju w Łodzi, jeżeli chodzi o na, na tysiąc milimetrów, które już mówiłem. Tam gdzie jest yy, konstrukcyjna odwrotność wózka. I bliżej się przyjrzę w ogóle, yy, jak wygląda ta śruba przed przeróbką i po przeróbce. No i oczywiście się przyjrzę tym, fi- tym filmikowi, który ten pierwszy wagon, który mówił, bo o, jeszcze wrócę do, do tak, bo pojawił się filmik kiedyś nadesłany w internecie właśnie, że to, co powiedział Artes Mini, że to jest historyczny moment wagonu, że nigdy Konstale w przeciwieństwie, w przeciwieństwie do czechosłowackich tak nigdy nie były yy, stworzone po szerokim torze i tam było tak, że pierwszy wag wagon podarowny z Warszawy staje na naszej coli. To są słowa Artema Semenichnina, yy, mera Konotopu. I ten wagon jeszcze nie, nie miał zamontowego pantografu, był tylko holowany po prostu przez jakąś ciężarówkę. No ja tam widziałem na te śruby, to one nie były schowane, więc pierwszy wagon na pewno yy, musiał być yy, Musiał mieć wymienione osie, ale przyjrzę się jeszcze raz dokładnie, bo mam teraz wątpliwości, co, co, co tu widzę w Konotopie, a to co widziałem na filmiku na YouTube. No dobrze, to tyle, idę dalej śledzić ten tramwaj, jadę tą dwójką na, na kolejną pętlę, to będzie chyba już ostatnia pętla akurat yy, z tych wszystkich trzech. Bo już wieczór się zbliża, zaraz w ogóle mogą te tramwaje przestać jeździć, bo wieczorem w ogóle te wagony w ogóle nie jeżdżą. Więc już chcę też upolować jakieś ujęcia. No i dobrze, no to może to tyle z tych moich komentarzy. I tu jest, bo sporo wam opowiedziałem na ten temat. O, tu możecie sobie jeszcze popatrzeć, o, na sto pięć i na ten K T, K T M A tutaj co stoi. No i może na razie to tyle byłoby. No, o, jeszcze krótkie ujęcie z K T M A właśnie, o, to jest ten pomnik właśnie tego, tej zajezdni. Stoi biedaczysko. Wszystkie K T M-y odstawione. Dobra, to tyle na razie.